Wydarzenia związane z rokiem dwa tysiące dwudziestym i wydarzeniami, które się pojawiły już na początku tego roku, a właściwie tak naprawdę okazuje się, że korzenie miały dużo wcześniej, spowodowały to, że zaczął padać blady strach na pracowników. Oto kończy się rynek pracownika, zaczyna się rynek pracodawcy. I o ile rzeczywiście na początku tak to wyglądało, o ile zaczęto napędzać sytuację z tym związaną, to ostatnie wydarzenia, gdzie inflacja bardzo mocno rośnie, gdzie różne inne mechanizmy rynkowe zaczynają działać, okazuje się, że pracownik zaczyna być poszukiwanym dobrem. Ba! Nie tylko chodzi o to, że każdy pracownik, ale szczególnie ten, który jest dla firmy istotny. W tym wypadku potężne głowy móżdżą, jak to zrobić, żeby pracowników zatrzymać u siebie w firmie. Jest oczywiście wiele sposobów na to, jak to zrobić i dzisiaj chciałbym przedstawić kilka z nich. Co właściwie można zrobić, aby zatrzymać pracownika w firmie? Zapraszam do oglądania tego filmu. Nazywam się Maciej Cigler, sukces studio kropka p l. Zajmuję się biznesem, sprzedażą, a także tym wszystkim w otoczce informatyki i zastosowań aplikacji informatycznych. Zapraszam do oglądania tego filmu. Tak to już się utarło, że zwykle mówi się, że jeżeli ludzie w danej pracy dobrze zarabiają, no to zostają tutaj w miarę jak najdłużej. Ale w dzisiejszym filmie chciałbym przekazać Ci jeszcze inne rzeczy. Chcę pokazać, że wcale niekoniecznie zarobki są rzeczą najważniejszą. No, te, to jest, potraktowałem to jako taki punkt pierwszy, tak? Wyższe zarobki, odpowiednia płaca do pracy, jak najbardziej. Ale nie zawsze można wywindować te zarobki nie wiadomo jak wysoko. No, są też pewne widełki dla pewnych grup.
No, wiem, że wszyscy by chcieli zarabiać jak najwięcej i apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale nie tylko to jest jedyną rzeczą, która zatrzymuje danego pracownika w pracy. W takim razie przyjrzyjmy się innym elementom, które na to wpływają. Jeżeli pracownik w firmie ma poczucie misji, że robi coś ważnego, wielkiego, to zupełnie inaczej podchodzi do swojej pracy. Jeżeli widzi, że to, co robi, jest ważne, jest istotne, a nie jest tylko na taśmie produkcyjną kolejną śrubką, która przykręca klucz, albo odwrotnie, kluczem, który przykręca śrubki, bo czasami, szczególnie przy pracy na taśmie produkcyjnej, rzeczywiście w pewnym momencie dochodzi się do tego, że tak naprawdę nie wiadomo, czy jest się tym kluczem, czy śrubką, czy trybikiem. Tutaj podam przykład, który pamiętam swojego czasu opowiadał mój brat cioteczny. Pewna firma produkująca osprzęt do płynów infuzyjnych. I teraz praca na taśmie produkcyjnej polegała na tym, że głównie to ludzie mieli robić za taki dział kontroli jakości. No i jak wyglądała taka praca? Mianowicie facet przez osiem godzin, czy kobieta, siedzieli na przykład na produkcji przy takiej maszynie, która produkowała wężyk do płynów infuzyjnych, tak? No to tych płynów, które się tam stosuje jako kroplówki w szpitalach, jak tego. I teraz siedzi całe osiem godzin i patrzy. Leci wężyk, leci wężyk, leci wężyk. osiem godzin leci wężyk. I patrzy, czy nie ma tam przypadkiem jakichś kropelek powietrza, czy czegoś innego, czy wężyk nie jest uszkodzony. I osiem godzin patrzysz, jak wężyk leci. Masakra po prostu. Kolejne stanowisko, jakie było oczywiście w tej samej firmie, kawałeczek dalej, to maszyna, która sklejała coś do czegoś. To nie jest istotne co. Pracownik miał kontrolować, czy robi to poprawnie. Wyglądało to tak. Maszyna bierze stąd, przekłada tu, po czym to całe przekłada tu. I znowu tu, tu, tu. I całe osiem godzin. Tu, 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 tu. osiem godzin takiej pracy. Bardzo twórcza praca.
Bardzo niewykańczające nerwowo. No, na szczęście na to wpadli w tej firmie i robiono coś takiego, że tylko tydzień pracownik był na danym stanowisku na linii produkcyjnej, bo po prostu po dłuższym okresie obawiam się, że kaftan bezpieczeństwa to by było nawet za mało. W tym wypadku po prostu, no, patrz przez ileś godzin, ting, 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 leci wężyk, leci wężyk. Po prostu to jest nie do wyrobienia dla ludzkiej psychiki. Tak jest na wielu taśmach produkcyjnych i tak naprawdę bardzo współczuję ludziom, którzy muszą tak pracować, no ale ktoś to musi robić. Więc to wcale nie jest tak, że w fabrykach to jest tak fajnie i cudownie i tam tak dalej. Ale to tylko jeden z przykładów. Pracownik może z nami zostać najdłużej, jeżeli ma szansę na awans. No, wydawałoby się to proste. Tutaj niektóre firmy doprowadziły to do perfekcji. Mianowicie w niektórych korporacjach dosyć często zdarza się w ten sposób, że pracownik wykonuje jakąś pracę, osiągnął jakiś tam poziom, na przykład zamówień, coś tam, no generalnie te słupki urosły do poziomu oczekiwanego przez przełożonych. I co robimy? No, wypadałoby mu dać jakieś pieniądze. A tu ząg, wcale się tak nie robi, bo prościej jest awansować go. Oczywiście awans polega na tym, że no pieniędzy więcej z tego nie jest, ale tytuł jest coraz ciekawszy. Więc jest już nie menadżer produktu, tylko starszy menadżer produktu, hipermenadżer produktu, super, hiper menadżer produktu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wymyślanie coraz to wspanialszych nazw, które wiążą się z awansem. A tak naprawdę, no cóż, <laughs> wielkim awansem nie są. Ale są ludzie, którzy jak najbardziej to ich interesuje. Idą za tym. Dopiero po jakimś czasie, no patrzą i kurde, pracuję w tej firmie, no powiedzmy dziesięć lat i awansuję praktycznie co pół roku, ale zarabiam dalej tyle samo, co dziesięć lat temu, jak przyjęli mnie do tej pracy. Hmm. Dziwne, prawda? No właśnie. To właśnie jeden z takich efektów. Bardzo dobrze sprzedawany. Czasami rzeczywiście się udaje i czasami rzeczywiście są ludzie, którzy no, czują się nobilitowani. Awansowałem, jest dobrze, ta praca mi się podoba, daje mi przyjemność. I bardzo dobrze, jeżeli cię to cieszy, super.
I jeżeli twój szef się zastanawia, jak cię dalej zatrzymać, no to właśnie ma podpowiedź. Może w tym kierunku należy pójść. Kolejną rzeczą, która zatrzymuje pracowników, jest możliwość rozwoju. Czyli udział na przykład w różnego rodzaju szkoleniach, czy sfinansowanie studiów, a może sfinansowanie jakichś kursów albo materiałów do powiększania swojej wiedzy. Wbrew pozorom to nie jest takie złe i wcale to nie jest głupie, bo wbrew pozorom mamy pracownika, który ma coraz większą wiedzę, rzeczywiście się coraz lepiej zna często na tym, co robi, a na dodatek nie oszukujmy się, ale przecież to wrzucimy sobie w koszty całej firmy. Więc jeżeli firma ma dochody, ma pieniądze, które no wcześniej czy później trzeba będzie zapłacić z tego podatek, to może jest to jedna z fajniejszych rzeczy, żeby pomyśleć o tym, że robimy jakiś kurs fajny swoim pracownikom. Tutaj dosyć często używa się różnego rodzaju kursów tak zwanych kompetencji miękkich. No, owszem, to w jakiś tam sposób integruje zespół i tak dalej, są pieniądze wydane i tak dalej, no ale nie oszukujmy się, no wielkiej wiedzy to z tego dosyć często nie ma. I tak naprawdę, owszem, jest to fajna sprawa, bo wielu coachów ma dzięki temu fajną pracę, ale to trzeba dobrze się przyjrzeć, czy rzeczywiście to daje efekt dla pracownika, a pośrednio też dla firmy, czy rzeczywiście udział w takim szkoleniu ma sens i rzeczywiście ten sens wnosi. Świetną metodą na zatrzymanie pracownika jest angażowanie jego w sprawy firmowe. I tutaj jest na to też mnóstwo różnych sposobów. Czy dopuszczamy go do pewnych projektów, pytamy o jego ewentualne pomysły w tym kierunku. To jest dobre, bo często na tym firma zyskuje. Tutaj wielokrotnie wspomina się o tym, że chociażby w japońskich fabrykach dosyć często jest tak, że szef, główny prezes, naczelny dyrektor chodzi wśród zwykłych robotników i od nich czerpie informacje, co warto poprawić, zmienić i tak dalej.
To jest niezłe, bo wielokrotnie rzeczywiście udaje się poprawić pewne rzeczy, one się rzeczywiście zmieniają i jest to czysty zysk dla firmy. Takie zaangażowanie zespołu do tego, że wszyscy walczymy o to, żeby te słupki szły w górę, żeby nasz produkt był coraz lepszy, żebyśmy wprowadzali coraz lepsze produkty, żebyśmy coraz więcej sprzedawali, coraz lepiej sprzedawali, mieli coraz lepszych klientów i tak dalej. Tutaj specjalnie o tym wspominam, bo to nie chodzi tylko o zaangażowanie ludzi na produkcji. Tak naprawdę czy dział sprzedaży, czy dział marketingu też powinien być w to zaangażowany. Tu czasami jest tak, że te działy zupełnie są oderwane od życia i od rzeczywistości. To, to jest ewidentnie wina ich przełożonych i tego, że po prostu nie wymagają od nich tego, żeby się zaangażować w to, co firma robi. Owszem, jest to nałożenie pewnego rodzaju kagańca na te działy, no ale z drugiej strony całkiem oderwanie ich od rzeczywistości to też jest kosmos i zupełnie nie ma to sensu. Tu bardzo polecam gorąco Szymona Nogacza, całą serię ekspercką. Można na mojej stronie sukces studio kropka p l znaleźć linki do poszczególnych filmów albo na przygody przedsiębiorców. Ja postaram się coś tutaj podlinkować. Można coś takiego zobaczyć i przekonać się o tym, jak istotne jest to, aby angażować zespół cały do pracy nad firmą. Naprawdę potrafią, potrafimy w ten sposób wyczarować niesamowite stany euforyczne. To, że się udaje, to, że się to zmienia. To jest naprawdę dobre. Są pracownicy, którzy potrzebują wyzwań. Dopiero jak mają stawiane wyzwanie, to dopiero zaczyna ich roznosić energia i dopiero dają z siebie naprawdę dużo. To też jest jedna z podpowiedzi do tego, w jaki sposób robić to, aby ludzi angażować, do tego, żeby zechcieli pracować, żeby przykładali się do swojej pracy. Oczywiście to zaangażowanie może być naprawdę niezłe. Oczywiście stawiamy różnego rodzaju poziomy. Oczywiście stawiamy też wyzwania takie, które wydają się nie do zrealizowania. Ale czemu nie? Próbujmy. Próbujmy to zrobić.
Ludzie zupełnie inaczej pracują i zupełnie inaczej przyjmują swoją pracę w firmie, jeżeli są chwaleni. Czasami nawet za drobne rzeczy, ale jednak. Jeżeli czują się docenieni, czują się ważni, zupełnie inaczej podchodzą do pracy niż ludzie, którzy, znowu wrócę do słynnego przykładu z trybikami, śrubkami, kluczami, które niby tam mają dokręcać te śrubki. Jeżeli człowiek jest zagubiony i nie wie, czy jest tym kluczem, czy śrubką, <laughs> czy trybikiem, to już jest całkiem fatalna sytuacja, tak naprawdę. To zaangażowanie w firmę zawsze przynosi zysk dla firmy. Więc to jest zawsze dobre rozwiązanie. Dlatego do niego zachęcam. Zaufanie. To, że obdarzamy pracownika zaufaniem, też mobilituje go do tego, aby tego zaufania nie zawieść. Czasem to podejście szefa do pracownika i powiedzenia: słuchaj, ja ufam, że tobie da się to, uda się to zrobić. Ufam, że sobie poradzisz z tym problemem. Zobacz, to zupełnie inaczej angażuje człowieka do pracy. Do tego, żeby dawał z siebie jak najwięcej. A przecież chyba o to chodzi. Także zaufanie jest bardzo istotne. W bardzo łatwy sposób można zawieść to zaufanie. W bardzo prosty sposób można zbić kogoś z tropu. Tutaj jeszcze raz y, przypomnę Szymona Nagacza, który bardzo fajny przykład pokazuje w swoich filmach, w jaki sposób prosty można praktycznie całe zaufanie rozjechać niemalże buldożerem. Całą pewność siebie można niemalże buldożerem rozjechać swojemu podwładnemu. Wystarczy, że kiedy on przychodzi do ciebie z problemem, to zrobisz głupią minę. Hmm? Ty tego nie wiesz? Naprawdę? Weź. No co ty mówisz? Hej. Wystarczy tylko tyle. Rozumiesz? Wystarczy tylko tyle i Całe zaufanie do ciebie pękło niczym bańka. Zauważasz to? Czasem tylko tyle brakuje. Dlatego chcę zwrócić twoją uwagę na to, że naprawdę czasem niewiele trzeba do tego, żeby, no cóż, twoja współpraca z podwładnym <laughs> była totalną porażką z twojego powodu. Przemyśl to dobrze. Na koniec zostawiłem taki punkt, który właściwie chyba powinien być jednym z pierwszych. Zupełnie inaczej czuje się pracownik, który jest doceniany, który wie o tym, że jego praca jest dla ciebie ważna, że nie wykonuje o coś tam gdzieś tam, tylko rzeczywiście twoja, tą pracę, którą wykonał, jest dla ciebie istotna. To słynne poklepanie po pleckach, uścisk dłoni prezesa, czy inne rzeczy, jak sobie tam możemy żartobliwie nazwać, mają też swój sens, mają też swój cel. Owszem, to nie zawsze się powinno na tym kończyć, że poklepiemy się po pleckach i powiem, no dobra, good job, ten, no i fajnie. To czasami trochę mało. Niech ta radość szefa, że się udało, będzie <laughs> odpowiednia też. Tak naprawdę nie jest tak, że tylko jeden z tych wszystkich punktów, które dzisiaj wymieniłem, są wystarczające. Tak naprawdę cały miks tego wszystkiego dopiero stanowi clou całości. Chciałem tylko zwrócić Ci w tym filmie uwagę na to, jakie punkty istotne są i zastanów się, czy zdajesz sobie z tego sprawę, o tych wszystkich punktach pamiętasz na co dzień. Jako przełożony, jako szef, warto, żebyś o tym wiedział. Jako pracownik, hmm, może podrzuć ten film swojemu szefowi, może warto, żeby go obejrzał. Przecież nie chodzi o to, żeby skakać z kwiatka na kwiatek, żeby zmieniać firmę za firmą. To też nie jest dobre ani dla pracownika, ani dla firmy. No, mówi się, że no, jak odwiedzę dwadzieścia firm, to będę mieć większe doświadczenie. Ale w czym? W wychodzeniu z firm? No owszem, no wiadomo, że pracujesz na różnych rzeczach, poznajesz nowe rzeczy, ale czy nie prościej by było porozmawiać z szefem, który powinien zdawać sobie z tego sprawę, że na twoją edukację po prostu trzeba może wydać jakieś pieniądze. Może Znajdziesz jakiś kurs fajny, który warto będzie obejrzeć. Warto będzie go przerobić. Szczególnie w ostatnich miesiącach fajnych kursów naprawdę bardzo dużo powstało. Może warto skorzystać z takiej oferty. Warto wiedzieć więcej, warto się dowiedzieć nowych, fajnych rzeczy. Z tym właśnie chciałem w tym momencie Cię zostawić. Mam nadzieję, że ten odcinek wniósł trochę wiedzy, trochę fajnych rzeczy do całości wiedzy, jaką posiadasz na ten temat. Mam nadzieję, że zwróciłem Twoją uwagę na pewne punkty. Bardzo dziękuję za oglądanie. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli uważasz, że komuś warto ten film podesłać, nie krępuj się, zrób to. Jeżeli uważasz, że film jest fajny, no to tam lajki i tak dalej, <laughs> wcale nie będę narzekał. Bardzo poproszę też o komentarz. Zawsze to może coś będziemy mogli bardziej w przyszłości zadziałać, żeby moje filmy były lepsze. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję. Zapraszam do oglądania innych filmów, których jest już blisko sto pięćdziesiąt na moim kanale SukcesStudio. Zapraszam też do zajrzenia na stronę sukces studio kropka p l. Tam staram się coraz to nowe, fajne materiały zamieszczać. Najlepiej zapisać się do newslettera. Tam robię taki przegląd tygodnia, co nowego znalazłem, odkryłem, co robię, co warto obejrzeć. Także myślę, że warto się zapisać na taki newsletter. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.